Cześć, witajcie w czwartek. Dziś przygotowałem dla Was dużo wiadomości, między innymi nowy Ford Kuga, pięćset B M W i trzy do wynajęcia w Warszawie, Peugeot trzy tysiące osiem Pickup, B M W Serii jeden, Honda Jazz i Fit oraz Hyundai Roadster N. Zaczynamy. Ford zaprezentował trzecią generację Kugi. Nowa Kuga przypomina podwyższonego Focusa. Auto dostępne będzie w trzech odmianach: tradycyjne plug-in, hybryda i S T Line i miękka hybryda EcoBlue. Hybrydową Kugę można zamówić z dieslem dwa kropka zero litra o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych z instalacją czterystu osiemdziesięciu woltów i z benzynowym dwa kropka pięć litra i trzycylindrowa odmiana z benzyn-, benzynowa jeden kropka pięć litra o mocach stu dwudziestu koni mechanicznych i stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Kokpit upodobnił się do tego z Forda Focusa, wyróżnia się kilkucalowym wyświetlaczem. Na polskim rynku jesienią. Do Polski wejdzie pięćset elektrycznych aut do wynajęcia. W Warszawie Carsharing uruchomił firmę Enjoy Polska. Koszt wynosi, wynosi za minutę złotówkę dwadzieścia groszy. siedemdziesiąt jeden przecinek czterdzieści złotych za godzinę. Na całą dobę dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Aby korzystać z B M W i trzy, trzeba zainstalować aplikację Enjoy Go na smartfona dla systemów Android i iOS. I utworzyliśmy konto pozwalające na jazdę B M W i trzy. Sprawdzamy, gdzie jest najbliższe B M W i trzy, po znalezieniu na szybie zeskanować kod i gotowe. Co powiecie na Peugeota trzy tysiące osiem w wersji pick-up? Ma pojawić się dopiero za rok, auto ma być dłuższe od odmiany S U V. Co o tym projekcie myślicie? Nowy B M W Serii jeden pojawi się jesienią tego roku. Po raz pierwszy będzie miał, miał napęd na przód. Wersja M za, za rok. Do gamy wejdą odmiany z silnikami benzynowymi, spalinowymi i dieslami oraz hybrydy, a za dwa lata wersja z napędem elektrycznym.
Za rok pojawi się nowa Honda Jazz i Fit. Mają mieć te same parametry i zbudowane będą na tej samej platformie. W gamie pojawią się jednostki benzynowej i elektrycznej, odmiany na Type R nie ma szans. Oto wizualizacja Roadstera Hyundai'a w wersji N. Auto mogłoby dysponować mocą pięćset siedemdziesiąt koni mechanicznych. Napiszcie opinię o tym modelu Hyundai'a, czy by mógł wejść w produkcję. Dzięki za oglądanie. Jutro ostatni odcinek z tego tygodnia. Cześć!